Dzień dobry, kochani moi, witam was w kolejnym vlogu. Wiem, że długo mnie tutaj nie było, ale nieważne, na razie zostawmy ten temat. Jak coś, jak słyszycie jakieś dźwięki, to Lili mi podgryza butelkę, bo ona kocha butelki, także nie zwracajmy na to uwagi. I tam jest syf, bo przyszedł mi haul zakupowy z Shein i jest zajebisty, więc pewnie gdzieś tam na rolkach czy coś będę wstawiała stylizację, bo mam zamiar taki właśnie nagrać taką roleczkę z letnimi stylizacjami, więc sprawdzajcie. A my co? Przechodzimy do ogarniania się, a bardziej do pakowania się, bo zaraz jedziemy do mojego chłopaka. Dzisiaj mamy wesele tam od jego strony, tydzień temu mieliśmy wesele od mojej strony, także musimy się ogarnąć, wyszykować i będziecie dzisiaj uczestniczyć w tym ze mną. Dla Lili rzeczy już praktycznie spakowałam, bo zostajemy tam dzisiaj na noc i wrócimy pewnie jutro, także spakowałam już ją mniej więcej, ale jeszcze siebie nie spakowałam i to jest zawsze najgorsze, bo nienawidzę tego robić. Lili jeszcze jako taką po prostu wezmę, spakuję jej rzeczy i tak dalej, ale jeśli chodzi o mnie, to trochę to pewnie potrwa, bo ja nie wiem, co ja mam pakować. W sensie mniej więcej wiem, bo już w swoim życiu się tyle rozpakowałam, że nie wiem, nie zliczę tego, więc nie przedłużając, idę się spakować. Będziemy musieli jeszcze po drodze na pewno zajechać do Pepco po maty dla niej, bo no ona się załatwia już na zewnątrz, w końcu <laughs> załatwia się na zewnątrz, ale zdarza jej się po prostu, nie wiem, chcieć siku, ja nie wiem, nie wyczaję tego momentu, no i po prostu musi zrobić to na maty, tak? Ale to żaden problem, my dopiero zaczynamy, także na spokojnie. No i też jak dzisiaj będziemy na weselu, no to koniecznie mata musi być, także zajedziemy po matę. I jeszcze do apteki muszę zjechać po plastry na odciski, koniecznie. Ostatnio tydzień temu, jak byliśmy na weselu, o mój Boże, ja takie buty założyłam, że potem tak w nich umierałam, także dzisiaj też muszę to przekminić, co ja mam założyć, bo żeby się nie skończyło tak jak tydzień temu. Jeszcze swoją drogą użyłam samopalacza, znaczy samopalacza, co ja mówię, balsamu brązującego i mam taką piękną opaleniznę, że no cudownie będzie to wyglądać do tej sukienki. Chociaż już w tej sukience byłam tak na studniówce i ostatnio na weselu i dzisiaj znowu będę na weselu, ale mega mi się podoba i robi wrażenie, także... No i tak pierwsza rzecz, którą biorę dla Lilusi zawsze, gdziekolwiek nie idziemy, to jest właśnie taki bidon. Kurde, ja nagrałam haul zakupowy z tych rzeczy, z wyprawką dla szczeniaka i dalej tego nie wstawiałam, o masakra. Ale dobra, ten bidon zawsze jest z nami w podróży jakiejkolwiek, bo tu się nalewa wodę, tu się odkręca dół i jest karma. Ja przechowuję tutaj karmę. Jest oczywiście jej za dużo, bo to jest karma z Brita i ona powinna jeść jakoś, nie wiem, 70-80 gram dziennie. Tu jest 200 gram na ten moment, ale tak wolę zawsze wziąć więcej w razie czego, gdybyśmy, nie wiem, zostały dłużej, nie wiem, po prostu zawsze biorę więcej. I tu się odkręca, przechylamy i wtedy się tutaj nalewa i potem z powrotem to wpływa i zakręcamy.
Kolejną rzeczą biorę taką pastę dla niej do ząbków, <laughs> ona jeszcze widzi i się cieszy. Bo jak ona na przykład, nie wiem, jest jakaś podenerwowana, jest jakaś taka, nie wiem, za bardzo pobudzona, ja jej wtedy daję to na piłeczkę taką i ona wtedy sobie się zajmuje sobą, wylizuje i to ją tak uspokaja. To zawsze działa na psów. Dalej biorę jej odżywkę, ale to nie jest te opakowanie, to nie jest jej odżywka, bo to jest jakiś hydrolat. Po prostu to opakowanie jej po odżywce mi się zepsuło, psikacz mi nie działa, bo tam wypadła jedna część, także przelałam do takiego czegoś. Oczywiście to opakowanie wcześniej wyszorowałam konkretnie, żeby nic tam nie ten, żeby uczulenia nie dostała. Także tu jest odżywka. Szczotka zwykła, tutaj do śpiochów. Aktualnie są właśnie śpiochy, bo przed chwilą wyczesywałam, także nieważne. Tutaj dalej są smaczki, tylko to nie są te smaczki, te smaczki już dawno temu skończyłyśmy, bo były naprawdę super. W tym opakowaniu po prostu jest mi łatwiej je zapakować, bo tak, pierwsze smaczki to są takie, to są preserki, żwacze, one są sztosem. A dalej mamy takie z Brita, więc po prostu te żwacze i te zapakowałam do tego opakowania, no bo no co, mam jechać z takim czymś bez sensu. A to sobie tak złożę i nawet do torebki będę miała. Co jeszcze? Na pewno biorę jej matę chłodzącą, która ostatnio do nas przyszła, ale jeszcze ona za bardzo nie umie z niej korzystać, bo myśli, że to nie wiem, jakaś zabawa czy coś i sobie podgryza tą matę. W sensie ona ogólnie lubi takie materiały podgryzać, także nie wiem, jak to się nam sprawdzi. Tak już wyglądamy, ona jest już taka duża, już tak urosła, że masakra. O, czuję tutaj wszystko, czuję wszystkie smaczki. Dobra, oczywiście jeszcze zabawki biorę i to chyba tyle będzie. Dobra, muszę iść siebie pakować, muszę kończyć nagrywanie na razie, bo nie zdążymy. <laughs> Jest 11:30, wesele mamy na 17 w kościele, także lecimy. Już jestem spakowana i przebrałam się od razu, bo zaraz wyjeżdżamy. Założyłam biało zwykłe to, bo jest mega gorąco. I takie spodnie przewiewne w panterkę i klapki, takie ze złotymi ozdobami. A te spodnie mam właśnie z tych rzeczy, które ostatnio zamawiałam na Shein. Tam co mówiłam, że leżą mi na tej komodzie, także tak wyglądam. Jesteśmy gotowe, także zaraz jedziemy. Także co do potem, a dla Was to będzie po prostu chwila. Dobra, uwaga, pomalowałam się, tak to wygląda. Jeszcze zrobiłam sobie takiego ulizanego koczka, ale to ile z nim walczyłam, to po prostu dramat. Ale ostatecznie wyszło. I teraz tak, pokażę Wam pewien fajny patent. Mam tutaj przykładowy olejek od Andziak z jej sklepu. I teraz zrobimy taki myk, że Bierzemy rozświetlacz, obojętnie jaki, ja mam tylko jedynie taki, to jest od mojej siostry. I teraz musimy zrobić tak, że nabieramy tego rozświetlacza, tyle na razie nam wystarczy. I dajemy sobie troszkę tego olejku na dłoń. I rozprowadzamy to sobie w palcach, tak żeby wszędzie równomiernie mniej więcej było. Teraz muszę tutaj troszkę o tak zrobić. I smarujemy tutaj cały dekolt, ramiona, to wszystko, co po prostu będę mieć odkryte w sukience tej. Tutaj może tego nie widać, ale ta skóra wtedy będzie taka ładnie nawilżona i dodatkowo błyszcząca przez ten rozświetlacz. Także ja się teraz wysmaruję całe ręce, głównie tak wysmaruję, bo to będę mieć bardzo widoczne. I zaraz Wam pokażę, chociaż nie wiem, czy to będzie widoczne w ogóle jakkolwiek. Tutaj dekolt akurat będę mieć zakryty, także głównie zależy mi na tym, aby posmarować te ramiona i całe ręce. Także zaraz do Was wrócę. Zobaczcie, tutaj już widać, że jest taka rozświetlona i ładnie nawilżona, naprawdę dodaje super efekt. I wystarczy mieć po prostu tylko jakiś olejek z balsamem, to myślę, że też by mogło przejść, ale olejek to jednak daje takie większe nawilżenie, bo jednak to jest tłusty produkt. No i zobaczcie na moje dłonie. Dobra, jeszcze tu. No przepięknie to wygląda. Widzicie to? Plus jeszcze właśnie mam posmarowaną skórę balsamem brązującym, tak jak już wcześniej mówiłam, chyba tam 2 razy nawet. I no cudownie to wygląda. Szkoda, że dekolt będę miała cały zakryty, bo tutaj to by też pięknie wyglądało, ale jeszcze nałożę na pewno na szyję, bo szyję jeszcze też będę mieć odkrytą w jakimś tam stopniu. Także tutaj już chyba tyle wystarczy nam. Oj, jedynie pomarańczowy łokieć. O nie! <laughs> Dobra, to nic, to nic. Pewnie ten balsam się źle rozłożył. Zresztą na łokciach, na kolanach i na takich suchych miejscach zawsze takie coś się dzieje, ale mi to nie przeszkadza. Dobra, mamy pięknie rozświetloną skórę. Jest 15:40, więc tak 16:30 już musimy być gotowi, bo na 17 jest msza, tak jak również już mówiłam, także ja już w sumie jestem gotowa, jeszcze tylko muszę zęby umyć, pomalować usta i się przebrać w suknię. <laughs> A jeszcze nie wiem tylko, jakie buty założę, bo wzięłam jedne takie beżowe, które są na takim dość sporym obcasie i mogą mnie obcierać, ale jestem na to przygotowana, bo kupiłam te plastry na naciski. A drugie to są na takim bardzo niskim klocuszku jakby. <laughs> I one są mega wygodne, tylko do tej sukienki one totalnie nie pasują, bo ta suknia jest taka, że jednak ładniej wygląda po prostu z większym obcasem, ale nie wiem, ile wytrzymam na tym większym obcasie. Najwyżej wezmę po prostu na zmianę te drugie, które są znacznie wygodniejsze, także zobaczymy jeszcze.
Dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu, bo już jesteśmy po weselu. Ja niestety zapomniałam ponagrywać coś tam więcej na tym weselu, dlatego no niestety nie będzie żadnych ujęć, chociaż miałam to w planach, ale wyszło jak wyszło, tak? To znaczy, że się dobrze bawiłam po prostu. <laughs> Ale dosłownie ja wręcz w ogóle nie korzystałam tam z telefonu, bo no cały czas się bawiliśmy i spędziliśmy razem fajny czas. Jak coś, to Lilusia znowu się bawi butelką. Dobra, na chwilę jej zabrałam, żeby Wam tutaj powiedzieć. Jest godzina już właśnie 17. My przed chwilą tam sobie byliśmy w basenie i tak dalej i wpadliśmy na pomysł, że pojedziemy do mojej mamy z Lilusią i po prostu razem w trójkę, także niedługo mamy pociąg. Zajedziemy jeszcze tylko do mnie do mieszkania, bo ja jeszcze muszę parę tam rzeczy ogarnąć, popakować i wyruszamy w podróż. <laughs> Co prawda to nie jest jakaś podróż, ale no, lecimy na pociąg. Także też coś tam wam, mam nadzieję, że ponagrywam, o ile nie zapomnę. A to się też zdarza, bo no już dawno nie nagrywam i po prostu wypadłam z takiego, wiecie o co chodzi, tak? Dobra, my się zbieramy i jedziemy, bo niedługo już mamy pociąg, także musimy powoli wyjeżdżać zaraz, tylko jeszcze popakuję tutaj parę rzeczy i wyruszamy, także do zobaczenia potem. <laughs>